Takie piękne zabytki jeszcze macie. A tu zdaje się, się buduje nowe linie tramwajowe. Przecież to jest kompromitacja, jak można w miasto puszczać takiego zawali drogę z dziewiętnastego wieku. Ale się puszcza. Bo jesteśmy skansenem, zrozumcie. Skansenem. Jak ja, jak ja byłem, jak przestałem być socjalistą, bo mając lat dziewięć byłem jeszcze socjalistą, wierzyłem w tę głupotę, ale mając dziesięć już zmądrzałem. No i jak tam miałem te dziesięć lat, to byłem pouczany, jak to Związek Sowiecki się wspaniale rozwija. A ja patrzałem, gdzie powstają drapacze chmur. I wiedziałem, że gdzie jest rozwój. W Ameryce, tam są drapacze chmur. Tam powstają. Gdzie powstają ci drapacze chmur? No pomijam kraje arabskie, bo to petrodolary, ale gdzie? Chiny, Tajwan, Malezja, Indonezja, Afryka, R P A, Brazylia, Ameryka. A w Europie? Proszę Państwa, czytam dziesięć dni temu, że powstaje najwyższy drapacz chmur w Afryce. sześćset czterdzieści metrów w Casablance. W rok go zrobią. W rok. Żaden wy-, wyścig. Empire State Building budowano rok i miesiąc w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Żaden problem przy niezatrzymanym ruchu ulicznym. Proszę Państwa, powstaje ten drapacz chmur w Casablance sześćset czterdzieści metrów. A w Europie mamy taki drapacz chmur? Najwyższy ma trzysta czterdzieści metrów. W całej Europie mamy tylko dziesięć drapaczy chmur wyższych niż trzysta metrów. Z czego siedem w Moskwie. Ósmy w Stambule, jeden we Frankfurcie i jeden w Londynie. To wszystko. Jesteśmy skansenem, rozumiecie? Jesteśmy skansenem. Dzieci się nie rodzą, gospodarka stoi, umieramy. Dumna cywilizacja białego człowieka umiera. I tu nie ma co dyskutować, czy rządzi Kaczyński, czy Tusk, bo jest, to, to jest, to jest jedna, jedna banda. Oni wszyscy wierzą, że trzeba brać dotacje, że trzeba dawać. Moje hasło jest być dumnie, być, mamy być dumni i bogaci, bo PiS mówi tak, mamy być dumni, patrioci oczywiście, ale, ale no pieniądze są nieważne. A PiS, a P O mówi, tam duma nieważna, wciągnijmy łapę do Unii, to staniemy i będziemy bogaci. A Chińczycy są dumni i bogaci, bogacą się, prawda, są dumni, nikt im nic nie daje. Mają w tej chwili lotniskowce, broń jądrową, rakiety balistyczne, lądownik na Księżycu. Za pięć lat Chińczyk stanie, stanie na Marsie. Mają koleje w pięćset kilometrów na godzinę. Kraj, który trzydzieści lat temu był dwadzieścia razy biedniejszy od nas. dwadzieścia razy biedniejszy od dzisiejszej Pol-, od ówczesnej Polski. W ciągu trzydziestu lat pracując, za dwa trzy lata stanie się potężniejszy od Stanów, Stanów Zjednoczonych. Bo pracują.
Popracują. Ja mam dla, dla Państwa okrutną wiadomość, bo to wszyscy są takim lewicowym, lewicowo nastawieni, że praca to hańbi, prawda, praca to jest tego, to jest ciężki obowiązek. A ja mówię, nie, praca nie jest, to mam się bogacić. Praca jest po to, żeby się bogacić. Nie pracujemy po to, żeby realizować cele społeczne, tylko żeby się bogacić, bogacić, bogacić. To jest naszym celem. To, to ci wszyscy tam Tuski, Kaczyńskie i inne, to mówią wam, że trzeba realizować cele społeczne, telewizyjna, telewizja ma nie bogacić, tylko ma misję realizować, proszę was. A my mówimy krótko. Po to jest gospodarka, żeby się bogacili, a nie realizowali cele społeczne. Nie po to budujemy fabrykę, żeby ludzie mieli pracę, nie po to robimy fabrykę butów, żeby ludzie mieli pracę, tylko po to, żeby myśmy mieli buty. Nie po to jest fabryka śrubek, że, żeby robotnicy mieli pracę, tylko po to, żebyśmy my mieli dobre śrubki. I nie po to jest szpital, żeby le- lekarze i pielęgniarki miały pracę, tylko po to, żeby my byśmy dobrze leczeni. I jak pielęgniarka źle przewija pupę niemowlęciu, to trzeba ją na zbitą mordę z pracy wywalić, bo nie ważne jest dobro człowieka pracy, tylko ważne jest dobro pacjenta szpitala. Powiedzmy jasno, celem nie jest dobro człowieka pracy, tylko dobro człowieka po pracy. Żyjemy nie po to, żeby pracować. Żyjemy po to, żeby żyć, żeby się rozwijać, żeby się bawić, żeby, żeby mieć dzieci. Każdy ma swoje własne cele, a praca jest tylko po to, żeby mieć pieniądze, pieniądze i pieniądze. My mówimy krótko, pozwólmy ludziom się bogacić. A na nas się nakłada takie podatki, że w sumie razem osiemdziesiąt pięć procent tego, co, co zarabiamy, państwo nam zabiera nie w podatku samym, ale tak, w benzynie. Benzyna kosztuje złoty dwadzieścia. A ile kosztuje na stacji? pięć złotych prawie, tak? To są podatki. Ha? Wódka kosztuje dwa złote, a w sklepie dwadzieścia. Podatki. Bułka kosztuje dwadzieścia groszy, a piekarz bierze sześćdziesiąt. Przecież ten piekarz jest tylko po, poborcą podatkowym, rozumiecie? On jest tylko poborcą podatkowym. On bierze od was te, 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 te wasze dwadzieścia groszy i zanosi potem do Izby Skarbowej. Wy nie widzicie, ile płacicie podatków. Wam się wydaje, że płacicie tylko te, które tam macie na pasku. A nie widzicie, ile płacicie w chlebie, w benzynie, w tym wszystkim. Są gigantyczne podatki, które biorą ta banda w Warszawie. Rozkrada się, pół biedy jest jak rozkrada, bo jak rozkradnie, to przynajmniej się im przyda. Ale marnuje. A żeby ukraść złotówkę, muszą marnować pięć złotych. Patrzcie, o na przykład jechałem tutaj, panie Tomku, gdzie pan jest? No, jechałem, pan Tomek mówi, dwadzieścia kilometrów płotu wzdłuż autostrady, żeby, żeby mrówki nie ogłuchły, nie? Po placie. Po co to jest? Bo im droższa autostrada, Bo im droższa autostrada, to dziesięć procent dla tego, kto zamawia, nie? Po prostu. Czyli tak, wydano pięćdziesiąt milionów po to, żeby facet ukradł pięć. To taniej było wydać mu pięć złotych w łapę i tego nie robić, nie? Znacznie taniej, nie by sobie uczciwie zarobił, abyśmy za, nie, zarobił. Znacie ten słynny dowcip, jak, jak yy, dwóch kolegów studiowało na, yy, w, w, w Ameryce na Politechnice, jeden Kanadyjczyk, drugi Peruwiańczyk. No i, no i tam było pięciolecie studiów, zebrali się, akurat w Kanadzie było. No i ten Kanadyjczyk swojego kolegę z Peru zabiera do siebie do domu, ma taki ładny domek. O, dorobiłeś się już w domku? Mówi, tak. A skąd? No dostałem koncesję na budowę trzydziestu mil autostrady, patrz, jest autostrada, no i zarobiłem, mam domek. Aha. Kolejne pięć lat, tym razem zrobili sobie w Peru zebranie absolwentów, no i ten kolega zaprasza do siebie. Pałac, złocenia, prawda? Skąd to wszystko masz? Prowadzi go do okna. Widzisz ten, tę autostradę? No, jakaś ścieżka błotnista. No, autostrady nie ma, ale beton jest tutaj. I tak to, i tak to wszystko działa, nie? Proszę Państwa, otóż, otóż trzeba pozwolić ludziom zarabiać, się dorabiać, bogacić, a nie marnować pieniądze na takie właśnie rzeczy. Na różne cele socjalne, społeczne, prawda, bezsensowne. Jak jest państwowe, to oczywiście każdy chce robić drogo. Każdy chce robić drogo. Ja, ja wam powiem tak. Was się, wam się mówi, że musi być państwowa opieka lekarska, inaczej byśmy nie, nie dali rady. To ja wam powiem. Jak w Ameryce wprowadzono pierwociny, jeszcze nie było Obamacare. czterdzieści czy trzydzieści parę lat temu. Zrobiono ten Blue Cross, tam Medicaid i tak dalej. I w ciągu dwudziestu lat cena usług lekarskich poszły w górę dziesięciokrotnie. U nas w Polsce lekarstwa kosztują sześć razy drożej niż w Brazylii czy w R P A. Sześć razy drożej, rozumiecie? A dlaczego te ceny idą tak w górę? No, zrozumcie, idę sobie do lekarza i mówię, panie doktorze, boli mnie kolano. Lekarz się bada i mówi, panie Mikke, masz pan siedemdziesiąt trzy lata, kolano ma prawo boleć. A ja mówię, panie doktorze, a lewe kolano ma też siedemdziesiąt trzy lata i nie boli. A on mnie jeszcze bada i mówi, wie pan, jest szansa jedna na sto tysięcy, że masz pan tam raka torebki stawowej, daje jakiś, no, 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 no sensowny jakiś tam daje nazwę wszystko jedno, czemu? Prawda? Możemy zrobić tomografię, żeby się przekonać. Tomografia kosztuje tysiąc dolarów. To jak ja mam zapłacić, to ja powiem, panie doktorze, szansa jedna na sto tysięcy to jest większa szansa, że jadąc na tę tomografię wpadnę pod samochód. Daję sobie spokój. A jak to jest za darmo, czyli państwo płaci, to rób pan tę tomografię. Jeszcze drugą pan zrób, żeby sprawdzić, czy nie było pomyłki za pierwszym. Bo co mi szkodzi, nie ja płacę, nie?
I cena idzie w górę drastycznie, bo nie ja płacę. Jeżeli ludzie sami nie płacą, to koszty idą w górę niebotycznie. Stać nas na to? Nie stać nas na to. Musimy się bogacić, odłożyć ten tysiąc dolarów dla siebie, prawda? I coś sobie kupić, zainwestować ten tysiąc dolarów. Zamiast wydać na tę tomografię. Mhm. Zrozumcie, musimy przestać patrzeć na siebie jak na dobro ludzi pracy. Trzeba patrzeć na siebie po pracy. Prawica mówi, nie obiecuję wam podwyżki zarobków. Prawica mówi, że będą spadały podatki, a więc będą spadały ceny. Wszyscy będą zarabiali dzięki temu, że spadają ceny. A nie, że ludzie tam, bo jak człowiek zarabia więcej, to rząd nakłada większy podatek, nie? Ja wam powiem, jak działają związki zawodowe. Działają tak. Związek zawodowy szewców mówi, podwyżki chcemy. No i tam dostaje podwyżkę tam dwieście złotych. W wyniku tego but kosztuje o stówę więcej. No bo trzeba doliczyć do ceny butów, nie? Tę podwyżkę. No i Związek Zawodowy Stolarzy mówi, podwyżki chcemy. Zamiast to rząd dolicza oczywiście podatki, tam V A T, P I T i tak dalej. No i cena buta idzie w górę tam, cena stołu idzie w górę o stówę, tak, nie? Dobra. I obaj zarobili. Tylko on zarobił stówę, jak pójdzie kupić stół, zapłaci dwie stówy więcej. A ten, co robił stół, idzie kupić buty, zarobił stówę, a straci dwie stówy, bo a kto zarobił rząd? Od jednego ściągnął stówę, od drugiego stówę, nie? Bo naliczył sobie podatki od jednego i od drugiego. Czyli związek zawodowy wywalczył podwyżkę i w pracy jestem zadowolony, ale po pracy to ja straciłem. Bo inni ludzie pracy też zarobili. Człowieka pracy trzeba gnębić. Trzeba, żeby gnębić, żeby służył na dwóch łapkach człowiekowi konsumpcji. Bo celem jest konsumpcja, a nie praca. Celem jest konsumpcja. Mają być tanie i dobre towary. Bo jak rządzą ludzie pracy, to człowiek pracy chce robić byle jak i możliwie drogo. A jak rządzą konsumenci, to on chce mieć dobry towar i możliwie tanio. I rządzić muszą konsumenci, a nie ludzie pracy. Musimy przestać patrzeć na siebie jako na ludzi pracy. Musimy myśleć o tym, jesteśmy ludźmi konsumpcji. Prawda? Towary są po to, żebyśmy my mieli towary. Cała ta czereda tam hołota w Warszawie was ciągle uczy komunizmu, że ludzie pracy, ludzie pracy, ludzie pracy. A my mówimy, mamy się bogacić i kupować. Mamy, mamy być konsumentami. Mamy domagać się tanich i dobrych towarów od ludzi pracy. Kapitalista ma nam służyć na dwóch łapkach. Kapitalista ma robić to, co my chcemy. Bo jak jest państwowa firma, to on robi to, co on chce. Nie? Jak nie chcemy kupić jego lodówek, to on nakłada cła, prawda, albo nie pozwala importować z Chin, żeby było drogo. I człowiek pracy zarabia, ale konsument traci, nie?
To ma do... Świętej pamięci Lech Kaczyński na przykład. On mówi, on mówił, musimy się ustrzec, bo jeżeli wpuścimy, otworzymy rynek, to przyjdą Rosjanie i będą sprzedawali nam benzynę taniej. Rozumiecie? Jak on dba o nas interes? Bo ma, bo ma Orlen ma zarabiać, a my mamy płacić za benzynę drogo. E? Jak ten człowiek myślał? On myślał, żeby Polacy stracili, byle zarobił Orlen. Tak? Otóż nie. Komuniści mówią tak. Nie, dobro, dobro z General Motors, to co jest dobre dla General Motors, jest dobre dla Stanów Zjednoczonych. A my mówimy nie. Co jest dobre dla Kowalskiego na ulicy, jest dobre dla Polski. A nie dobro Orlenu jest dobre dla Polski. Dobro konsumenta polskiego. To jest całkowicie inne widzenie świata. My jesteśmy prawica, jesteśmy partią prawicy, no my, K N P, tam U P R, partie prawicowe i my walczymy o dobro konsumenta, a nie o człowieka pracy. A oni wszyscy będą tylko z ludźmi pracy. Zrozumcie Państwo, to jest zupełnie inne myślenie. Tak było kiedyś. Tak myślano, myślano prawicowo, myślano jeszcze sto lat temu, sto pięćdziesiąt lat temu. Od stu lat rządzą socjaliści i oni narzucili nam to widzenie, że jesteśmy ludźmi pracy. Nie, nie jesteśmy ludźmi pracy. Pan jesteś dziwkarzem, pan jesteś pan dobrym ojcem rodziny, pan jesteś filatelistą, pan jesteś podróżnikiem i to jest pański cel życiowy.